Stoimy przed wyborem, który już pojutrze. I to jest wybór, który można określić bardzo krótko. Między Polską plus a Polską minus. Polska plus to jest Polska wielkich planów, tych już realizowanych i tych, które mają być realizowane. Wielkich planów społecznych, wielkiej polityki społecznej za przeszło 80 miliardów złotych rocznie. 500 plus, wyprawka, pomoc dla ludzi powyżej 75 roku życia, chodzi o lekarstwa, dalej pomoc dla niepełnosprawnych, podwyższenie stawki godzinowej i płacy minimalnej. Ja mówię już o tym, co się do tej pory stało. Radykalne ograniczenie bezrobocia. To są wszystko wyniki tej polityki. To jest zmiana sytuacji, zasadnicza zmiana sytuacji. Można powiedzieć, że te strumienie finansowe, które płynęły dotąd w ten sposób, że można było mówić w Polsce o wielkiej niesprawiedliwości. Udział płac w PKB, w tym co rocznie wytwarzamy, był coraz niższy, że ten podział się zmienił. Zmienił się zasadniczo na rzecz zwykłych Polaków. I to jest droga, którą wybraliśmy i którą chcemy iść w dalszym ciągu. Ale to w dalszym ciągu to nie są czcze słowa. My chcemy w ciągu tych kolejnych 4 lat, jeżeli społeczeństwo nam zaufa, postawić z jednej strony na kontynuację tej polityki społecznej, a z drugiej strony na wzrost płac. I stąd już od 1 stycznia, bardzo niedługo, 2600 jako najniższa płaca, rok później 3000, 3 lata później 4000. Czyli krótko mówiąc, posunięcia, które mają doprowadzić nie tylko do wzrostu płacy minimalnej, ale także mają doprowadzić do wzrostu wszystkich płac. Bo taki jest plan. I to, proszę Państwa, nie jest plan tylko społeczny, a w żadnym wypadku nie jest to plan nieprzemyślany, jak niektórzy nam próbują przypisywać. To jest plan, który łączy politykę społeczną i politykę rozwoju. Bo jest oczywiste, że na dłuższą metę, jeżeli chcemy być coraz zamożniejsi, jeżeli chcemy mieć coraz wyższe płace, to musimy się także rozwijać. W jaki sposób następuje to połączenie? Po pierwsze, poprzez zwiększenie popytu. Przedwojenna Polska nie mogła się odpowiednio szybko rozwijać, bo popyt ze względu na nędzę polskiej wsi i prowincji był bardzo niski. A więc to jest warunek rozwoju, by ten popyt rósł.
Ale po drugie, kiedy opłaca się czynić to, co rozwój buduje, unowocześniać przedsiębiorstwa i organizacyjnie, i technologicznie. Wtedy, kiedy płaca jest odpowiednio ceniona, kiedy jest przynajmniej względnie droga. Inaczej to się nie opłaca. Inaczej te ogromne sumy, które leżą dzisiaj na kontach przedsiębiorstw, nie będą ruszone. Nie ruszy ta potężna machina, nie rozpędzi się ta potężna machina, bo już ruszyła, która prowadzi właśnie do podtrzymywania wzrostu, wzrostu na bardzo dobrym poziomie. I to zarówno wzrostu w czasach dobrych, dobrej koniunktury w sensie europejskim i światowym, jak i w czasach gorszych. Krótko mówiąc, te nasze posunięcia to jest pewien zespół, zespół wzajemnie zazębiający się, tak jak zazębiają się koła po to, by jakąś maszynę wprowadzić w ruch. To ma być maszyna rozwoju. Maszyna rozwoju, która doprowadzi nas do realizacji tego celu, który postanowiliśmy już określić i nazwać. Tym celem jest polska wersja państwa dobrobytu. A ta polska wersja państwa dobrobytu to nie jest coś, co jest abstrakcyjne, czy dotyczy tylko pewnej struktury redystrybucji narodowej poprzez dochodu narodowego poprzez państwo. Nie. To jest coś bardzo konkretnego. To jest coś, co dotyczy naszych relacji z krajami, które są na zachód od naszych granic. Z tymi krajami, od których byliśmy właściwie zawsze w naszej historii biedniejsi. Chodzi o to, żeby nasz dochód na głowę, żeby nasze kieszenie, nasze portfele były na tym samym poziomie, co tam. Najpierw na poziomie przeciętnym Unii Europejskiej, przypomnę, dzisiaj mamy 71%, a później już na poziomie takich krajów jak Niemcy, czyli tych, które należą do najbogatszych, a spośród dużych państw Niemcy są najbogatsze. Naukowcy z SGH stwierdzili, że dla osiągnięcia pierwszego celu musimy 14 lat rządzić tak, jak rządzimy, prowadzić taką politykę, jak prowadzimy, a jeżeli chodzi o Niemcy, to 21 lat. Ale my jesteśmy ambitni. Nasz premier jest bardzo ambitny. Chcemy to zrobić jeszcze szybciej.
Nie tak bardzo dużo szybciej, ale w każdym razie szybciej. Chodzi o to, żeby ten wieczny polski kompleks, że jesteśmy biedniejsi i w tym sensie, można powiedzieć, jakoś gorsi, żeby ten kompleks został zlikwidowany. On może być zlikwidowany, jeśli nasza polityka będzie kontynuowana. Ale ta polityka zakłada także i te wszystkie elementy, o których wspominał tutaj już pan premier Sasin. Chodzi o wyrównanie sytuacji w poszczególnych regionach. Dzisiaj Lubelszczyzna to, jeśli chodzi o dochód na głowę, mniej niż 1/3 Warszawy. A Warszawa jest bogatsza, znacznie bogatsza niż Niemcy. To jest sytuacja, którą nasi poprzednicy, a dzisiejsi przeciwnicy polityczni podtrzymywali. Stworzyli nawet całą koncepcję, całą teorię, że właśnie tak to powinno wyglądać. My to zdecydowanie odrzucamy. Naszą koncepcją jest polityka zrównoważonego rozwoju. Nie zrównoważymy tego rozwoju w ciągu jednej, czy nawet dwóch, czy nawet trzech kadencji, ale to się będzie do siebie zbliżało. I z czasem osiągniemy sukces. Sukces pełen. Jestem o tym głęboko przekonany, bo jestem głęboko przekonany, że w polskim społeczeństwie, w naszym narodzie, we wszystkich jego częściach, we wszystkich regionach kraju, także tu na wschodzie tkwi ogromny, ciągle niewykorzystany potencjał. I to jest, proszę Państwa, także kwestia relacji między miastem a wsią, także tymi wielkimi miastami a wsią. Te różnice były i ciągle są jeszcze znaczne, choć dziś już tylko znaczne, a niewielkie. Zdołaliśmy je poważnie zmniejszyć. Te wielkie transfery społeczne przecież dotknęły wsi, a wieś wspieramy także w innych dziedzinach związanych z produkcją. I doprowadzimy do tego, że dopłaty do hektara, jeśli chodzi o polskich rolników, będą takie same jak na zachód od naszych granic, tak jak w Niemczech. Mamy dzisiaj komisarza. To kolejny nasz sukces. Nasza polityka to także polityka prawdziwej dbałości o polskie bezpieczeństwo, bo przecież każdy kraj dobrze rządzony musi o swoje bezpieczeństwo dbać. Wzmacniamy naszą armię, ale także staliśmy się dzięki dobrej polityce pełnym członkiem NATO, takim równouprawnionym. Wojska innych państw, a w szczególności Stanów Zjednoczonych, te, które mają największą moc odstraszającą, są już w Polsce i będą tutaj na trwałe.
I to jest wielki postęp. Ale dbamy, proszę Państwa, także o bezpieczeństwo w sferze energetycznej, gospodarczej. Dokończyliśmy ciągnącą się budowę gazoportu w Świnoujściu. Będzie nowy gazoport. Niedługo będzie także rurociąg łączący nas z gazem norweskim. Będziemy całkowicie bezpieczni. Całkowicie bezpieczni. Będziemy mogli nawet w ogóle zaniechać importu ze wschodu, chociaż nie będziemy tego robić wtedy, jeżeli ten import będzie nam się opłacał. Bo my tu kierujemy się po prostu względami bezpieczeństwa i względami gospodarczymi. Chcemy współpracy, ale nie na takiej zasadzie, że nam ktoś nóż do gardła przykłada. I to zdołaliśmy zrobić w ciągu krótkiego czasu. I szanowni Państwo, bronimy także rzeczy najważniejszych, które są fundamentem, bo gospodarka jest oczywiście niesłychanie ważna. Niesłychanie ważne są nasze kieszenie, nasze portfele. Niesłychanie ważny jest komfort życia, komfort podróżowania, możliwości zdobywania pracy także poza miejscem zamieszkania i tak dalej, i tak dalej. Ogromnie ważna jest służba zdrowia, na którą już niedługo będziemy wydawali 2 razy więcej niż w 2015 roku. Ale to wszystko nie wypełnia do końca naszego życia. Nie samym chlebem żyje człowiek. Ważne są, bardzo ważne są nasze tradycje, nasze idee, nasza wiara. I bardzo ważna, niesłychanie ważna jest rodzina, fundament naszego życia społecznego. Normalna rodzina, to znaczy taka, gdzie jest matka, jest ojciec, czyli kobieta i mężczyzna, są dzieci, no czasem jest tylko matka, czasem rzadziej tylko ojciec, bo tak to się w życiu czasem plecie. My to oczywiście też szanujemy, nikomu nie odbieramy praw, ale to jest, powtarzam, taka rodzina, która wyrasta z naszej tradycji, ale także z natury człowieka, bo ludzie, obiektywnie rzecz biorąc, z punktu widzenia nauki, dzielą się na mężczyzn i kobiety, kobiety i mężczyzn. I każdy rodzi się albo kobietą, albo mężczyzną. I my na to, żeby w Polsce te zasady odrzucono, żeby były małżeństwa homoseksualne, adopcja dzieci, przed te tak zwane związki partnerskie, czyli żeby plan Rabieja został wykonany, nie pozwolimy.
My jesteśmy gwarancją obrony polskiej rodziny, gwarancją obrony polskich wartości, gwarancją ochrony przed atakami, przed agresją polskiego Kościoła, ale także ludzi innych wyznań. Jesteśmy po prostu gwarancją tego wszystkiego, co jest ważną częścią naszego życia duchowego, jest częścią naszej tradycji, jest także częścią naszej wolności. My tej wolności nie oddamy. Tak, proszę Państwa, nie oddamy wolności, ale nie oddamy także polskiej demokracji, bo tak naprawdę w pełni zrealizowana została ona dopiero wtedy, kiedy doszliśmy w 2015 roku do władzy. A dlaczego? Dlatego, że demokracja zakłada, że to, co formacje polityczne prezentują w wyborach, jest rzeczywiście robione. Bo jeżeli nie jest robione, to w gruncie rzeczy mamy do czynienia nie z demokracją, a z pozorem, z czystą procedurą, z czymś, co nie ma znaczenia. Jeżeli można wszystko zapowiedzieć, a później nie robić, to po co w ogóle wybory? Strata pieniędzy. Myśmy wszystko, co zapowiedzieliśmy i przed kadencją, i w trakcie kadencji zrobili. Zdobyliśmy wiarygodność, a wiarygodność jest fundamentem demokracji. Jeżeli dziś niektórzy mówią, że mamy wybierać między demokracją a autorytaryzmem, to można powiedzieć, demokracja, gwarancja demokracji to Prawo i Sprawiedliwość. I to nie tylko w tym znaczeniu, o którym mówiłem przed chwilą. To jest także demokracja polskich wolności we wszystkich dziedzinach, nie tylko tych, o których już wspominałem. I to jest demokracja tego, że nie będzie tak, jak można było zobaczyć wczoraj w telewizji, kiedy pewien pan zajmujący eksponowane stanowisko groził dziennikarzowi, że przyjdzie czas, że za samo postawienie pytania on będzie ciężko odpowiadał i zostanie zrujnowany. Musi już teraz zbierać pieniądze na to, ile będzie musiał zapłacić. Powtarzam, tylko za to, że postawił pytanie. Otóż tak będzie wyglądała demokracja, czy raczej coś, co będzie parodią demokracji, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość nie utrzyma władzy. Pamiętajcie o tym Państwo.
Proszę Państwa, musimy zwyciężyć także i dlatego, że jeśli mówiłem o naszym programie, to można powiedzieć, że zwycięstwo naszych przeciwników gwarantuje, że ten program będzie całkowicie zniszczony, odrzucony. Nie wierzcie tym, którzy mówią, że cokolwiek z naszego dorobku, a przede wszystkim polityka społeczna zostanie utrzymana, że będzie 500+, wyprawka i tak dalej, i tak dalej. Nie będzie, szanowni państwo. Oni tego nie chcą, oni tego przede wszystkim nie potrafią, a nie potrafią dlatego, bo nie mają odpowiednich umiejętności, nie potrafią dlatego, że skoro przez lata to tolerowali, to wszystko, co działo się w Polsce, to wielkie okradanie Polaków, to to musi z czegoś wynikać. I niech każdy się domyśli z czego. Nie będzie też polityki rozwoju, tej skierowanej do przedsiębiorców, bo przecież wspieramy także przedsiębiorców, na pewno pan premier będzie o tym mówił, tej skierowanej do ludzi, którzy pracują. Nie będzie niczego innego niż to, co było przedtem. Prywatyzujemy, prywatyzujemy, jeszcze raz prywatyzujemy. Za pół darmo, za darmo, często po to, żeby zrujnować, żeby przejąć rynek, a nie po to, żeby kontynuować działalność. Oni żadnej innej polityki nigdy nie prowadzili i nigdy nie potrafili prowadzić. I musimy o tym pamiętać. Taka jest między nami różnica i taka jest alternatywa. Albo to, albo to. Albo utrzymanie tej naszej polityki i społecznej, i prorozwojowej, albo jej całkowite załamanie. A to, że dzisiaj niektórzy snują opowieści o tym, jak to będą podtrzymywać to, co jest, jeszcze dodawać, to można Państwo włożyć między bajki. I to takie dla bardzo małych dzieci, dla osesków, bo już starsze nie uwierzą. Tak, proszę Państwa, taki wybór jest dzisiaj przed Polską. To jest wybór w sferze wartości, w sferze, która dotyczy tak drogiej zawsze Polakom wolności. To jest wybór w sferze naszego poziomu życia i postępu w tej dziedzinie, w sferze rozwoju gospodarczego, w sferze bezpieczeństwa. To jest także, też warto o tym wspomnieć, wybór w sferze naszej godności narodowej. Pamiętajcie Państwo, że Polska od wieków była atakowana, ośmieszana przez naszych wrogów. Kiedyś Austrię, Prusy, Rosję, później już głównie Rosję i Niemcy.
I że ten proces został kilkadziesiąt lat temu po wojnie wznowiony. Przypisywano nam, niektórzy jeszcze ciągle przypisują różne zbrodnie. Nie chcą nam przyznać statusu, który jest oczywisty dla nas wszystkich, ale wcale nie jest oczywisty na zachód od naszych granic, czy nie był oczywisty. To znaczy statusu ofiary, wielkiej ofiary II wojny światowej. Chciano nas w ten sposób bardzo mocno uderzyć i uderzano w polską reputację. A to jest, proszę Państwa, interes naszego narodu i każdego Polaka, żeby ta reputacja była dobra. Uderzano z zewnątrz i uderzano niestety także z wewnątrz. I gdyby tu wewnątrz nie było zgody na te zewnętrzne uderzenia, to z całą pewnością ta kampania by tak nie wyglądała. My jesteśmy pierwszą władzą, można nawet użyć tego słowa, chociaż ja go bardzo nie lubię, no ale to jest określenie socjologiczne, pierwszą elitą władzy, która się na to nie zgodziła, twardo nie zgodziła. I już mamy efekty. Już prezydent Niemiec powiedział, jak naprawdę było. Stał, jak to powiedział, na bosaka przed Polakami. I w Wieluniu, i w Warszawie. Już zawarto porozumienia, w których jasno się mówi, kto był winien za Holokaust, jak to rzeczywiście wyglądało i jak groźny jest antypolonizm. To też zostało tam zawarte. Uzyskaliśmy także w tej dziedzinie wielkie sukcesy. A jeśli ci, którzy rządzili przez lata, wrócą do władzy, to będzie po staremu. Będzie nakręcanie jeszcze z Polski tego, co Polskę i Polaków obraża. Tych żyjących i tych, których już nie ma. I to jest też ten element, o którym będziemy decydowali. Będziemy, można powiedzieć, decydowali o wszystkim, co ważne. I dlatego mają rację ci, którzy mówią, że to najważniejsze wybory od 1989 roku. Nasi przeciwnicy mówią tak, bo marzą o powrocie do władzy, o powrocie do dawnych beneficjów, o powrocie do tego, żeby im się dobrze żyło, ale także marzą o tej wielkiej rewolucji, rewolucji obyczajowej, o rozbiciu rodziny, o rozbiciu nawet tożsamości co do podziału na płcie, na kobiety i mężczyzn. Dążą do tego, żeby, można powiedzieć, nas zniszczyć. We Francji podczas jednej z demonstracji właśnie tego rodzaju był taki napis: nie jesteśmy tutaj dla zabawy, jesteśmy po to, żeby was zniszczyć. To nie dotyczyło Polaków, to dotyczyło tych Francuzów, którzy chcą żyć dalej tak, jak żyło się kiedyś, żyć normalnie. Otóż to wszystko tu będzie. Będzie, jeżeli dopuścimy do tego, żeby oni zwyciężyli. I stąd ten okrzyk, który Państwo już wznosili kilkakrotnie, powinien być wzniesiony jeszcze raz. Ale przedtem muszę powiedzieć o jednym. By zwyciężyć, trzeba jeszcze nawet dziś, jeszcze przez te kilka godzin pracować nad tym, by każdy poszedł do wyborów, by ci wszyscy, którzy chcą obronić te wartości i w sferze materialnej, i w sferze duchowej, uczestniczyli w wyborach, by nikt się nie dawał przekonywać sondażom. Sondaże wyborów nie wygrywają. Nie wygrywają, proszę Państwa. Wygrywają je wyborcy przy urnach. I stąd ta wielka prośba. Nawet jeśli Państwo 3 minuty przed północą przekonają jeszcze kogoś, żeby poszedł do wyborów, to będzie to bardzo ważne, bo jeden głos może zdecydować o tym, kto będzie posłem, a 1000 głosów może zdecydować w skali kraju o tym, kto będzie w Polsce rządził. Pamiętajcie Państwo, nie wolno niczym tutaj gardzić, niczego lekceważyć. Trzeba do samego końca pracować i wierzyć przede wszystkim w nas, wierzyć w naród, wierzyć w społeczeństwo, wierzyć w Polaków, a nie w różnego rodzaju badania, które raz są takie, raz są takie, a tak naprawdę prawda wychodzi na jaw dopiero wtedy, kiedy widzimy, no nawet nie te pierwsze sondaże wieczorem w niedzielę, tylko te oficjalne już wyniki wyborów. Więc pamiętajmy o tym. Pamiętajmy o tym i mówiąc, czy podnosząc okrzyki, wznosząc okrzyki o naszym zwycięstwie, nie zapominajcie, że jeszcze te parę godzin jest. I te parę godzin też trzeba w tym celu, o którym mówiłem, wykorzystać. To moja wielka prośba. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy brali udział w kampanii wyborczej. Oczywiście panu premierowi Jackowi Sasinowi, ale także wszystkim innym. Wszyscy mają szansę. Tu naprawdę możemy zdobyć bardzo wiele i trzeba wszystko uczynić, żeby to bardzo wiele to było jeszcze więcej.
Tak, proszę Państwa, zwyciężymy, ale jeśli będziemy do końca pracować. To była długa droga, długa droga Prawa i Sprawiedliwości, przedtem Porozumienia Centrum. To była droga, w której decydującą rolę odegrał człowiek, który już jest po tamtej stronie, mój świętej pamięci brat. Warto go wspomnieć także w trakcie tych wyborów, bo dzięki niemu tu jesteśmy. I to jest droga, która może naprawdę doprowadzić Polskę do największego sukcesu w ciągu przynajmniej wieków jej dziejów. Tylko trzeba dobrze wybrać. Zwyciężymy!